Test PAPP-A stanowi integralną część badania screeningowego w pierwszym trymestrze ciąży, co w bardzo dokładny sposób pozwala nam na ocenę ryzyka wad genetycznych. Warto podkreślić, że żadne z badań, ani badanie ultrasonograficzne, ani badanie biochemiczne nie jest badaniem stuprocentowym. Dopiero połączenie metody jednej z drugą pozwala w najdokładniejszy sposób określić prawdopodobieństwo wady. Oczywiście z punktu widzenia rodzica ważniejsze wydaje się badanie ultrasonograficzne, łatwiej zobaczyć, opisać, zmierzyć. I tutaj niestety mamy pewną pułapkę z tego względu, że to, że dziecko w USG wygląda zupełnie prawidłowo, to, że widzimy kość nosową, to, że widzimy prawidłową przezierność karkową, wcale nie oznacza, że dziecko urodzi się zdrowe. Wykonujemy test biochemiczny równolegle do testu ultrasonograficznego, czyli między tym 11 albo i 14 tygodniem ciąży. Oczywiście możemy też go wykonać ciut wcześniej. I białka, które oceniane są na podstawie tego testu w ciążach, u których mamy do czynienia z wadą genetyczną, będą kształtowały się na innych poziomach, to będą inne wartości niż w przypadku ciąży zdrowej. I w takiej sytuacji, kiedy obraz USG jest prawidłowy, a dziecko faktycznie ma wadę genetyczną, pomocne przychodzą właśnie wyniki testów biochemicznych, bo to one ostatecznie wpływają na ryzyko, które oczywiście, gdybyśmy wzięli pod uwagę tylko badanie USG, byłoby bardzo niskie. Natomiast w połączeniu z testem biochemicznym takie ryzyko wychodzi bądź pośrednie, bądź wysokie, co wydaje się zupełnie sprzeczne z informacjami, które taka pacjentka uzyskała wychodząc z gabinetu po badaniu USG, ale jednak nakazuje rozszerzenie diagnostyki, sugeruje wykonanie dalszych badań, nawet z amniopunkcją. Ponadto nieprawidłowy wynik testu PAPP-A może świadczyć o zwiększonym prawdopodobieństwie pojawienia się pewnych powikłań na kolejnych etapach ciąży, czy to rozwój nadciśnienia, czy zbyt małej masy urodzeniowej, może również świadczyć o zwiększonym ryzyku poronienia w kolejnych tygodniach ciąży. <clears throat> Dlatego, drogie mamy, warto robić badania biochemiczne, warto, bo dzięki temu zwiększamy czułość po pierwsze wykrywania wad genetycznych, a jednocześnie jesteśmy w stanie określić możliwość ewentualną pojawienia się innych powikłań w ciąży, takimi jak nadciśnienie, jak niska masa urodzeniowa, jak poród przedwczesny, a dzięki czemu możemy albo wdrożyć odpowiednią profilaktykę, a na pewno zwiększyć nadzór nad taką ciążą, co doprowadzi do szczęśliwego jej zakończenia.